A ja tam widziałem kogoś, jakąś laskę. Chyba to z poprzedniej części. Gość jeszcze żyje?
Nie wiem. Mam się jakiś inny drzew.
Nie, poczekaj, on jeszcze żyje. Jego nie można zabić, ciągle mu wsadzę krytyki w głowę i on nie ginie.
Nie.
O.
A.
Może jednak tam trzeba było podejść. Czy to nie jest ta babeczka z pierwszej części?
So,
Nie wiem.
Kogo stwierdzam, że ja nie pamiętam.
How you doing? The bandits call me the Firehawk, but the name's Lilith. I'm with the Raiders, like...
Raiders like you. I keep the bandits in line so Roland can focus on taking down Jack.
Lele.
Anyway, long story, lots of internal bleeding.
Dawaj kasę i nie gadaj tyle.
Could you help me up?
Ciekawe za ile. No dobra, trzeba ją podnieść.
To podnoś się.
No to podnoszę ją.
Oh, I need a pick-me-up.
Dobra, biorę to, co...
Get me some iridium, will ya? I should have some in one of my strong boxes.
A.
Dobra, zostawiam ci snajperki.
Ona chce eridium.
I się wali.
A, będzie jadła eridium, wiesz?
Yeah, that's the stuff. Give it here.
Jakie snajperki?
No i dać.
Gdzie mi zostawiłaś? A, naboje, dobra.
Appreciate it.
Trzeba będzie zaraz ją zabić, bo głupia jest.
Thanks. Bet you're looking for Roland, huh? He's not here. The Bloodshots grabbed him. Made him cocky, too. They never came after me this hard.
No, to będzie ostra napierdzielanka. Albo i nie.
Now the real fun begins. I'll see if I can't phase blast a few of them for you.
I uciekła.
Dobra, już idę.
Rzuć granata.
Tam jakieś cienkie bole z tych gości są, naprawdę. Tylko kurna wychodzą z różnych stron, że tak powiem. Ha! O kurna, nie, idzie ten wielki dupek, no.
Hold it!
No wal w niego.
Walę w no walę, walę.
O. Dychaj.
Dobra.
Jeszcze jeden! Jezu, gdzie ja strzelam?
Nie wiem, ale chyba nie tam, gdzie trzeba.
How you doing over there?
Ja spadam. No gdzie we mnie?
Doing all right over there?
O Jezu, nie mam mamo.
No co ty, znowu?
Spadłam.
Dobra, pociśnięte.
Get some ammo! This ain't over yet!
Dobra, trzeba jakąś amunicję.
<laughs> Czekaj, bo ja spadłam.
Spadłaś?
They found another way in!
Spadłam.
No to jak niby mam zaczekać na ciebie?
No już jestem prawie na miejscu.
Mi się strasznie długo przeładowuje broń, no.
Nie, bo wiesz co, skoczyłam do tyłu.
Beznadzieja.
Well done!
I zleciałam.
Psychos, watch out!
Spoko. A dobra, idę stąd. Albo i nie.
These punks don't stand a chance against us.
Dobra, bierzemy pistola i kurna.
Nice shot!
Masz.
O Jezu.
Watch out! Badass psychos!
O Jesus, o Jesus, jak on do nas pójdzie. Trzeba się chyba z nimi poganiać, no. No nie jest za ciekawie, naprawdę. A już nie mam granatów.
O Jezu.
Nie jestem ci w stanie pomóc chyba, no.
Dobra już.
Tylko jak ja ci nie pomogę, to oni mnie potem pocisną, no. Jesus. Jeszcze jeden jest, ja pierdzielę. Nie, jeszcze dwóch jest. O matko boska, no. No nieźle nas broni laska.
Trzeba ich jakoś tych ataków unikać, no. Chociaż niektóre są... Albo spieprzać, jak się regeneruje tarcza. Znowu Paulina, no.
Fu. Padaj. Ja się podniosę.
Dobra.
Powinnam przynajmniej.
Znaczy ja się podniosę.
Ale zabijam go, powinnam się podnieść.
No nie wiem, czy to nie ja go zabiłem, no.
Well, <laughs> that was fun. Feeling tapped out, though. Could you give me another hunk of iridium?
Jeszcze chcę tego iridium, kurczę. Jaka iridiumożerna jest niesamowicie.
No dobra, da mi.
Iridium now. Talk later.
Dobra.
Ale jak mam ci dać?
Yeah, that's the stuff.
Give it here. Ugh. Thanks.
Ale my nie dajemy jej ze swojej puli.
No to dobrze. Nie, no bo znajduję takie iridium i po prostu tutaj dajemy takie kawałki.
Yeah. Since the vault opened, my siren powers have been getting a little...
Awesome. Thanks to this iridium stuff.
No idea why.
To też jest syrena, słuchaj, tak jak ty.
Now, let's talk about rescuing my boyfriend.
Ekstra. Jestem pod wrażeniem.
No, impressive.
Before the Bloodshots grabbed him, Roland was getting intel on the vault and what Jack plans to do with it.
I odblokowano mi.
You have to find him.
No, ja też mam jakieś odblokowane.
I gotta head back to Sanctuary, keep the city in one piece while Roland...
No dobra, i dostaliśmy kawałek ekwipunku specjalnie pod naszą klasę i zaczyna się rozdział 7.
First, I'm gonna teleport you into the Bloodshot Stronghold. That's where they're keeping Roland. You'll catch him by surprise and have a real advantage. It'll be great.
A ile jest tych rozdziałów?
Hold still.
A, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Sprawdzałeś? No i czemu nie sprawdzałeś?
O Jezus. Co się stało?
I just moved you 10 feet, didn't I?
Chyba się boom zrobiła.
Sorry. Still getting used to this. Reminds me, though, Bloodshot Stronghold is full of real tough customers. You might want to train a bit before you
Take 'em on. You're doing good out there, by the way. Keep it up.
No dobra, no. To teraz będziemy wykonywali chyba... Będziemy ratowali Rolanda, który nam tutaj od czasu do czasu pieprzy coś przez M-kom i przez dzienniki głosowe. A damn fine rescue, więc się w tej chwili tej misji podejmiemy. Tyle, że ona jest na poziom 12. No a poziom 12 to jest jednak przed nami jeszcze.
Coś. Ale to chwila.
No faktycznie może. Zawsze lepiej być jednak wyższego poziomu do tych misji.
Ale marudasz.
Weź sobie dwa.
Dobra. Okej, idziemy zinfiltrować twierdzę tych nieprzyjemnych gości. No, a to nie, to z drugiej strony. Ale tam też możemy iść na górę. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. A może to na górze jest właśnie. No i są dup. Znowu chcą nas palić, tak?
Tak.
No, bo oni się leją z tymi insektami.
A o Jezu, gdzie? Wypadłam.
Kurczę, bo tutaj jest walka między insektami a tymi gośćmi. Dobra, znowu jest ten z dziwną główką.
Jezu, ała!
Orety, orety, jakiś ogromny ten insekt.
Wiem, właśnie się ze mną lał.
Jesus!
Nie wiem, gdzie jestem, co robię. A, help me.
Jak ja mam ci niby pomóc?
Die! Au.
Dobra, już ci idę pomóc.
Nie, dzięki.
Już?
Dobrze.
Dałaś radę? A, bo jest ten, wiesz, ten gościu z taką dziwną główeczką małą. I on chyba oszalał generalnie. Ale jak się go zabija tymi, no właśnie, płomieniami i wybuchowymi, amunicją wybuchową, a raczej pistoletami z modyfikacją wybuchową, to jest już łatwiej.
Zaraz się spajczę. No zdychaj. Jezu, nie mogę tego dobić. Dobra, padł.
No dobra, zaraz czeka nas awansik.
Przepraszam, chcę.
Dobra.
A to jest dużo tych.
Kurczę, ta wybuchowa broń wybuchowa jest naprawdę świetna.
Wiem. Ja ogólnie mam z samymi modyfikacjami bronię aktualnie.
No to dobrze.
Do opancerzonych przeciwników chyba się dobrze nadaje.
Mam ten pistolecik, ten... Boże. Drugi pistolecik, który zadaje obrażenie chyba... No niebieskie obrażenie, nie wiem dlaczego.
Slug chyba, o to chodzi. Level up. O, Eridium. No co zanim zbierzemy 250 kawałków tego Eridium. Co to jest?
A po co ci 250?
Bo za 250 można coś z czarnego... No coś za nie kupić można, no.
A? Naprawdę jesteś pewien?
No, raczej. Dobra, poczekaj, szybko zawansuję i wydam sobie tokena. A wydamy sobie na... O to. A punkt umiejętności zainwestuję
That's a lot of skills, but I can only choose a few. Such a decision.
w celność. No dokładnie. To będzie dobre. Wydaje mi się, że ta celność to jest do tego, żeby ci się tak celownik nie trząsł. A w niektórych broniach niesamowicie się ten celownik trzęsie.
Mhm.
Ładnie. O, znowu Eridium. Jakaś modyfikacja. Brązowa zebra ta modyfikacja się nazywa. Całkiem, całkiem ciekawe może być, naprawdę. Ach, te małe główienka, no. O, o. Ała. Kurna, szybkie to jest. Bardzo. Tylko 3 punkty do... Nie. Nie, coś mi się przewidziało. Jakoby 3 punkty doświadczenia za to było. No to chyba trochę jednak niemożliwe.
Health over there!
O Jezu, nie, znowu ten dupek. Ale jak jest uszkodzony, to strasznie wolno idzie.
Uwaga, z boku idzie.
Ała.
A czy my nie przeszliśmy tej lokacji? Wiesz co, musimy się wrócić. A dobra, zwiedzimy sobie do końca. Czemu by nie w końcu, prawda?
No ale to już się pospieszmy w tamtą stronę, którą <laughs> powinniśmy iść.
No to mniej więcej idziemy. Ale tylko mniej więcej. O Jezu, znowu jest ten wielki dupek.
Ja cię! Daj od niego! Uciekaj! Uciekaj! Słyszałeś go?
No. Nie, te karzełki są naprawdę śmieszne. A, zredukował mi tarczę.
Dobra, patrz.
Okej, super.
A ja mam teraz dopiero level up.
Czyli co, zmierzamy tam do tego wejścia, mówisz?
No, chyba tak.
Haha. Nie wiem, czy dobrze idziemy, a to chyba... Może raczej powinniśmy się wrócić, ale nie jestem pewny. Nie no, jest okej. Mamy jakiś punkt zapisu i przejdziemy z drugiej strony. Dobra. O kurna, o rety, o Boże. Ja stąd spadam. Jakiś wielgachny gościu tam jest.
I tutaj też. Gdzie ty jesteś?
Gdzie on jest? Kurczę, o nie, on teraz zrzucił maskę, no. Dupę mu trzeba. Weź go powstrzymaj swoją umiejętnością.
Dobra. Nie mogę.
Nie zadziałało. Kurczę, on ma lodówkę na sobie? Nie.
Boże, rzucił się na mnie.
A nie, to można otworzyć, lol. Popatrz, i tam jest broń pewnie, czy coś.
<laughs> Weź stąd przejdź.
O Boże, to było tragiczne i on się, wiesz, jak już zabijam go, to on się tak na mnie położył z tą paszczą szeroką i tak, <laughs> wiesz, do mnie się zbliża cały ekran. O Jezu.
Chyba wąską paszczą. Dobra, otwieram.
To było obrzydliwe po prostu.
<laughs> Lol.
Ja stąd nie mogę wyjść.
No to nie wiem. No to nie będziesz miała lutu, no trudno. A nie, zgarniasz mi lut.
Czego? Nie mogę stąd wyjść, no.
Słuchaj, no to nie mam pojęcia, co trzeba zrobić.
Koleś.
Poczekaj, rzuciłem ci granat.
Wiesz, regeneruje mi się życie ogólnie. Dobra, idź dalej. O nie, bo cię zabiją, no tak.
No, to ja nie wiem, co masz zrobić.
Idź dalej, pewnie, wiesz,
No dobra.
razem się. Powinniśmy się zrespić, no.
Nie no, szczerze mówiąc, to nie sądzę, żeby to tak działało. Nie sądzę, żeby to tak działało. Raczej będziesz tam cały czas, wiesz? No nie wiem, co musisz zrobić. Zabić się, czy co? Dobra. Poczekaj, spróbuję wejść do nowego obszaru, to może wtedy dopiero... Bo kurczę, jak ciebie tutaj nie ma. To jest mnóstwo tych takich małych dupków. Okej. O.
Ja wiem, on mnie zjadł i dlatego się nie mogę ruszyć.
Mówisz?
No.
Grenade out!
A może po prostu...
Wiesz co, w ogóle jesteśmy w złym miejscu, że tak powiem, i do złego miejsca doszliśmy. A może i do dobrego? Nie. O.
Dobra, wyszłam z gry, zaproś mnie.
A, no dobra. Dobra, wysłałem.
No.
No wczytuj mi się.
No to continue. Jaka krótka przerwa na reklamę. Słychać, jak mój pies gryzie kość?
Before the Bloodshots grabbed him, Roland was getting
Nie.
No mam nadzieję.
intel on the vault and what Jack plans to do with it.
No dobra, i widzisz, od razu chyba jesteśmy...
You have to find him. I gotta head back to Sanctuary, keep the city in one piece while Roland's away.
Chociaż... Nie, chyba jesteśmy w dobrym miejscu, tak mi się wydaje już w tej chwili.
But first, I'm gonna teleport you into the Bloodshot Stronghold. That's where they're keeping Roland.
No, tam gdzie powinniśmy dotrzeć od początku.
You'll catch him by surprise and have a real advantage. It'll be great. Hold still.
LOL? Co to? Nie.
I just moved you like 10 feet, didn't I? Sorry. Still getting used to this.
No dobra, jeszcze raz trzeba tam będzie dojść i tyle.
Reminds me though, Bloodshot Stronghold is full of real tough customers. You might want to train a bit before you take them on. You're doing good out there, by the way. Keep it up.
Dobra, od nowa wszystko zbieramy. No i od nowa będziemy musieli to przechodzić, chyba że po prostu sobie skrócimy drogę. I tak też uczynimy. Od razu pójdziemy tam, gdzie trzeba iść i tyle. A ty, Paulina, co jest?
No, chciałabym tylko token sobie rozdać. Dołu. Albo możesz iść pierwszy, a ja dołu.
No dobra, no to idę w takim razie pierwszy. O, i tarcze są jakieś tutaj. Ale żadna nie jest jakoś specjalnie dobra. No to ja wezmę po prostu dwie i ty sobie weź dwie i tyle. No nie, no to trzeba będzie znowu od nowa się z nimi wszystkimi lać.
A dlaczego? A, bo ja wyszłam, czy co?
No bo, no tak, no zresetowaliśmy tak jakby grę, tak mi się wydaje.
Ale ty byłeś nadal w tej grze.
No nie, bo ja też założyłem nową. A dobra, spoko. Kurczę, no przecież... No co jest? Mam dziwne wrażenie, że już tutaj byliśmy. Okej. Kurczę, to chyba jednak w następnym odcinku dopiero tam dotrzemy i zaczniemy wykonywać to zadanie, bowiem już prawie godzina będzie zaraz, jak to gramy.
O rety, nie, są ci goście, ci pyro są, no. Cholera jasna. Dobra, ja od nich sobie idę, niech oni się na tobie skupią.
Dobra, podniosą go. Daj go. O, pięknie.
Dobra, już. Okej, ładnie. No jeszcze wychodzi. <laughs>
Boże, jesteśmy nienormalni.
Wiesz co? Chyba mamy wspólny zasób amunicji, tak mi się wydaje. W sensie ja nie używałem naboi do shotgunu, bo nie mam, ale mam zapotrzebowanie na naboje do shotgunu.
No.
Mam taką rączkę, że mogę je wziąć, tak jakby.
Znaczy wiesz, ja też snajperki nie używam, a mam zapotrzebowanie ciągle.
No właśnie, więc mamy, można powiedzieć, że uzupełniamy się nawzajem. No dobra, słuchaj, Pinia, ja myślę, żeby tutaj skończyć ten odcinek. A my się zobaczymy z wami podczas wykonywania misji A Damn Fine Rescue. Właśnie z tego albo zbliżonego momentu. Nie, z tego momentu akurat. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie, bycie z nami do końca. Mam nadzieję, że będziecie komentowali i że się dobrze z nami bawiliście. Do zobaczenia.
Hej, hej!